Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się na trzecich ogólnopolskich targach ziemniaczanych w Potęgowie. Jak zwykle bardzo fajna frekwencja. Przygotowaliśmy dla Państwa moc atrakcji. Mamy przede wszystkim pokazy maszyn, najnowocześniejsze kombajny, tak naprawdę premiera niektórych maszyn w Polsce. Mamy dla Państwa poletka chemiczne, poletka nawożenia dolistnego. Mamy wszyscy stanowiska, na których pokazujemy Państwu mieszalność naszych preparatów, pokazujemy nasze nowości, to, na czym pracujemy przez cały sezon. I tak naprawdę te 2 dni to jest święto, w którym możemy być cali dla Państwa, możemy porozmawiać, podsumować sobie sezon i jednocześnie przygotować się do następnego sezonu ziemniaczanego 2026. Już dziś zapraszam Państwa na kolejną edycję targów. Niedługo dowiecie się, gdzie się spotkamy. Na pewno będzie to Centrum Polski. Myślę, że to wszystko, co przygotowujemy dla Was, jest warte tego, aby poświęcić te 2 dni i rzeczywiście spotkać się z nami. Do zobaczenia już za rok.